No to będzie wyjątkowy film, bo wracamy do CookingMadness. Sprawdzę, czy mam włączony mikrofon, ale chyba mam. Narzędzia mam. Słuchajcie, wracam w końcu, bo bardzo długiej przerwie do CookingMadness. Czemu ja mam taki awatar? Chciałem mieć ten. Dużo się, jak widzicie, pozmieniało. Moje zmiany na koncie wam już pokazuję. Zdobyłem awatar ukończ wydarzenie kwiaciarni i zdobyłem awatar ukończ wydarzenie wakacyjnej impreza nad basenem i przed chwilką dosłownie zdobyłem ramkę awatara ukończ szaleństwo zakupów. Bo jest event szaleństwo zakupów. Ja właśnie go już ukończyłem. Zapraszam Was oczywiście do klubu Home Pro. Niestety musiałem troszkę tutaj powywalać i nam nie dołączają. Jest miła atmosfera, słuchajcie. Wpiszcie sobie Home Pro w CookingMadness i powinien Wam wyskoczyć klub. Jak widzicie, jestem na 9. miejscu, mam nazwę ProGamer. Jak widzicie, tak wygląda to wszystko. Mam dwie energie. Aha, poczekajcie. Wszystko już, jak widzicie, jest naprawione. Jak widzicie, już mamy CookingMadness odpalone i przejdziemy w końcu poziomy. Właśnie było ciężko ukończyć szaleństwo zakupów. Ogólnie jak ciężko? Po prostu miałem bardzo trudne poziomy i nie byłem w stanie żadnego przejść. Nie, no tam troszkę przeszłem, dociągnąłem tam. Ja powiem wam, jakie są progi na ukończ szaleństwo zakupów. 200 bilecików, 400, a na końcu 650. O ja. W końcu odcinek z CookingMadness, w którym coś zagramy. 95. poziom leci. Jeśli chcecie taki film, to zostawcie łapkę w górę. I tak znowu to dla mnie YouTube Kids, czyli wiecie, dzieci to też mogą oglądać w sumie i tak to jest super funkcja CookingMadness, YouTube Kids. No ogólnie wiecie. No chyba nie muszę wam tłumaczyć, a jak nie wiecie, to po prostu musicie sobie wejść w sklep Play, wpisać sobie YouTube Kids i tam popatrzeć. No. I tam zobaczycie. O ja, czy przejdziesz normalny poziom? Bo ta, nie takie. No przejdę, okej, spróbuję, mam dwie energie. Video, video, video okay with me. Dobra. Okej, słuchajcie, jak na razie bardzo dawno nie było odcinka z CookingMadness, więc pomyślałem. Zdobyłem pierwszą ramkę awatara z CookingMadness, więc to nagram.
Na ten film czekaliście jakieś pół roku, nie wiem dokładnie, kiedy ostatnio nagrałem film z CookingMadness, jak wiecie, to napiszcie, ale mi się wydaje, że w marcu albo w lutym. Ale już kawał czasu temu nagrałem. O ja troszkę nie lubię koktajli, ale wiecie, gdzie są najgorsze. Za chwilę spróbujemy przejść mega ciężki poziom. A na pizzach to są takie poziomy 240, 280, dokładnie nie wiem. Okej, ale przejdźmy już do tego ciężkiego poziomu. Oj, dzisiaj reklama, słuchajcie, nie mam wyłączonych reklam, dlatego że mam internet, więc nie opłaca mi się włączać reklam. Coś tu się zepsuło. Patrz, zepsuło tu się zepsuło. Dobra, widzicie, pyk, tak to wygląda. Możecie sobie zobaczyć mój profil. Tak to wygląda. Tu macie z awatarem kwiaciarnia. Jeśli... No, napiszcie w komentarzu, z którym awatarem to bardziej pasuje. Czy z tym, czy z tym. Ja obecnie wybieram ten, bo to jest najnowszy. Oj, ale słuchajcie, powiem wam, że cięższa była kwiaciarnia. Oj, cięższa była kwiaciarnia. Pierwsze 15 poziomów bez niczego przeszedłem, a później do 20, do 25 już worek poszedł i nagrywałem coś tam. No to dobra, gdzie to jest pasjonująca? Romantyczna Europa. To jest właśnie w romantycznej Europie. Romantic Europe. Myślę, że spoko. Ja jestem spoko. No super. <laughs> Dobra. Nie, to nie był ten, to był taki ciężki. O tym mówiłem. O tym mówiłem i o tym mówiłem. Przepraszam, ja nie ulepszam i tylko przychodzę. Dobra, słuchajcie, walimy ten poziom. Okej. Nie wiem, czy oni będą to wszystko chcieli. Gdzie już pierwsze ciężkie dania się zaczęły. Ja cały czas wkładam pizzę. O ja, słuchajcie, jak widzicie, tak to wygląda. Patrzcie, jak mi monety szybko zbiera. Jak widzicie, klienci przychodzą, chcą coraz to inne dania, coraz to inne. Ja to wkładam cały czas do gotowania. Aha, chciał z tym. Tu jest możliwość wyrzucania, to poczekaj, panie. Pyk. O ja, słuchajcie, włożyłem sobie dwie pizze i niestety nie usunę pizzy. Dobra, udało się. Myślałem, że nie da się usunąć. Ale okej, słuchajcie, jakie to jest ciężkie. Musicie naprawdę powiedzieć, że nieźle się męczę.
Żeby odczuć to, co ja, to trzeba powiedzieć, że nieźle się męczę. Bo wcale nie jest łatwo ten poziom tak zrobić. I może mi się uda. Ja robię combo, bo się nauczyłem robić combo. Jak nie wiecie, co to combo, to uwaga, uwaga, uwaga. Subcio. Dobra, jeszcze jedna próba. A co mnie to obchodzi? Gramy. Okej. Jak widzicie, nie mam wszystko na maksa. Tyle wam mogę powiedzieć. O nie, wsadziłem złe danie do piekarnika. A mogę usunąć złe danie? Mogę. A wcale nie musiałem, bo klient mi wziął. Okej. Pyk. Jak widzicie, ja już robię combo po prostu. Jak zrobię ten poziom, to będę mistrzem. CookingMadness 2020. Uwaga, please, żebym sobie nie przypalił. Nie przypaliłem sobie. 406 monet. Okej. Tam taram tam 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 taram tam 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 taram tam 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 tam. Już myślałem, że dzisiaj nie będzie tego odcinka, ale był! Okej, 5 klientów, mamy 600 monet. No jak myślicie, czy przejdę, czy nie? Jak przejdę, to będę mistrzem! Cookinga Madnessa. Please, daj 60 monet. Daj 60 monet i 14 tylko to czaicie? Nie, no nie. Dobra, ja już nie mam, słuchajcie, więcej energii na ciupanie. Dwie próby. Taki sobie mogę zrobić, ale tego nie przejść. Po prostu on jest za trudny. Mam zero energii, jak widzicie. No to co mogę powiedzieć? Plus 1 energii. Okej, słuchajcie, ja oglądam reklamę. Poczekajcie, poczekajcie, za niedługo reklama się kończy i nie powinienem pokazywać reklamy, ale okej. Pokażę wam te reklamy jednak, po prostu. Mam jedną energię, mogę jeszcze jedną wziąć. Słuchajcie, dam wam linka do kilku ciekawych filmów z Cooking Madnessa, które nagrałem. Na przykład z 7 energii, bo taki film naprawdę zrobiłem, gdzie osiągnąłem 7 energii, raz osiągnąłem 15 energii. To było coś subcio.
Dobra, no to dla monet, bo mam ich 13 tysięcy. Przejdźmy poziom na monety. Okej. Krucho gram. Jak widzicie, gram. Słuchajcie, dołączajcie do klubu Home Pro. Naprawdę bardzo fajny klubik. Polecam, miła atmosfera. Wiem, że promuję klub na odcinku. Ale okej. Okej. Okej, słuchajcie, jak widzicie, gramy! Słuchajcie, na combo, tylko dla monet. Choć, słuchajcie, jeśli bym przeszedł ten poziom, to bym był największym szczęściarzem na świecie w pizzach. Po prostu, słuchajcie, dodatkowa praca. Nie no, nie dodatkowa praca. Diamenty! Free diamenty, nie zrobię tych 5 free diamentów. Nie będę komuś disconnect. Oczywiście żartowałem. Until I go to lose my life, destroy. Like destroy. Okej, możemy to zrobić. Uwaga. Moje combo wchodzi w grę i nie i. 8 monet. Dobra, koniec tego szalonego odcinka. Hejka!